Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzisiejszy film zaczniemy wyjątkowo moim przemyśleniem na temat dzisiejszego święta i osoby świętego Walentego. Ale bardziej konkretnie, oczywiście tego nie musicie wyznawać, ale moim zdaniem uczucie miłości jest uczuciem największej choroby psychicznej. Z racji tego, że czyni ona z człowieka szaleńca, który już nie panuje nad swoim rozumem i jest skłonny do wielu ofiar i poświęceń. Zobaczmy, że tak tylko mogą czynić ludzie chorzy, którzy dosłownie z miłości mogliby wysadzić cały świat, byleby tylko dla swojej ukochanej osoby przynieść go pod jej stopy. Zobaczmy również, że miłość skłania nas do tego, żebyśmy udzielali siebie innym. O ile dzisiejszy świat ma to do siebie, że jest zamknięty w sobie. Ludzie są zamknięci na inne osoby, tylko ewentualnie na jakieś pisanie w internecie, ale żeby spotkać się tak w życiu prywatnym, zainteresować życiem innej osoby, czym można jej pomóc, jak można sprawić jej radość, przyjemność i przede wszystkim okazać miłość, o których dzisiaj to rodzajach miłości porozmawiamy także. Niestety dzisiejszy świat jest na to zamknięty. Z wyjątkiem jest oczywiście tego dzisiejsze święto Walentynek, chociaż jest to święto, mówi się, że zakochanych, to święty Walenty jednak był patronem osób chorych psychicznie. I właśnie odnośnie tego Walentego też możemy sobie powiedzieć, bo tradycja mówi nam aż o trzech Walentych. O Walentym pochodzącym z Afryki, który miał ponieść śmierć męczeńską wraz ze swoimi towarzyszami. O Walentym kapłanie kościoła rzymskiego i Walentym biskupie Terni. Prawdopodobnie Walenty z Rzymu i Walenty z Terni to jest jedna i ta sama osoba, więc na nim się skupimy, ponieważ go Kościół Święty czci w dzień dzisiejszy. A więc odnośnie jego życia nie mamy za dużo informacji, pochodzą one z martyrologiów, ale urodził się on w III wieku i w tymże również III wieku, tam jest około 270 roku, umiera on śmiercią męczeńską za to, że przyznał się do wiary katolickiej, kiedy miał towarzyszyć swoim również towarzyszom podczas tego, jak mieli oni ponieść śmierć męczeńską. Była w Rzymie taka procedura, która miała sprawdzić, czy ty będziesz apostatą, czy pójdziesz na ugodę, wyrzekniesz się Chrystusa i wiary katolickiej, żeby zachować swoje życie, czy jednak nie. Pójdziesz w zaparte i będziesz wyznawał tąże wiarę. No i właśnie Walenty, z racji tego, że był biskupem według Bożego Serca, o czym także możemy przeczytać w dzisiejszym czytaniu z Księgi Mądrości, gdzie Pan obdarza berłem królewskim tego prześladowanego za jego imię i pozostaje z nim zawsze. To właśnie święty Walenty, który był tego świadom, nigdy nie wyparł się Chrystusa, za co również zostaje skazany także na śmierć męczeńską za wiarę katolicką. W ogóle też historia odnośnie jego osoby mówi nam dalej, że trafia do więzienia i zakochuje się w tym więzieniu w Córce jednego ze strażników, która także miała być ślepa. Doprecyzujmy sobie, że w III wieku celibat jeszcze nie był do tego stopnia przestrzegany, więc i biskup, i kapłan mogli wstępować w związki małżeńskie, chociaż jak to podkreśla święty Paweł i później także sobie o tym wspomnimy, celibat i dziewictwo stanowią najwyższą wartość aż do dzisiaj w życiu Kościoła, ponieważ wyrażają istotową jedność tego, czym jest Kościół. A Kościół jest nieskalaną dziewicą, oblubienicą Chrystusa, która zawsze jest z Nim zjednoczona, ponieważ jest Jego ciałem. No ale właśnie, święty Walenty zakochuje się w tej ślepej córce strażnika i jego miłość miała sprawić to, że ona odzyskała wzrok. Zobaczmy, również można tutaj zacytować Pieśń nad pieśniami z 8 rozdziału, że jak morze jest nieprzebrane, tak miłość jest jeszcze większa i silniejsza niż otchłań Szeolu. Dosłownie, miłość świętego Walentego, jego modlitwy, jego wstawiennictwo uprosiło dla tej osoby uzdrowienie z jej choroby. Zobaczmy, że miłość, oprócz tego, że ja tutaj oczywiście pół żartem i pół serio mówię, że to jest uczucie jakiejś choroby psychicznej, to rzeczywiście ona przynosi nam uzdrowienie. Niektórzy bez miłości żyją z takimi klapkami na oczach, jakby nie widząc otaczającej nas rzeczywistości, mając jeden swój cel, tylko musimy sobie postawić pytanie, czy to jest Boży cel, czy to jest jakiś mój cel, bo Pan Bóg ma różne ścieżki do człowieka, aby go poprowadzić jedną drogą, a tą drogą jest Chrystus. Mamy w Kościele teraz właśnie, przechodząc do powołań, aż trzy powołania. Mamy powołanie do życia w samotności, mamy powołanie małżeńskie i mamy powołanie kapłańskie. Również zobaczmy, że poniekąd są pokrewne te powołania, ale Pan Bóg wybiera każdego z nas, aby na tej drodze, którą On mu przeznaczy, również mógł przejrzeć na swoje oczy i widzieć otaczającą nas rzeczywistość, a nie być zamkniętym w sobie i mieć w swojej głowie czy w swoim sercu tylko jeden plan na realizację tego, co w tym życiu przyjdzie nam uczynić. Zobaczmy również, że święty Walenty swoją miłością, która no dzisiaj by była uważana jako zakazana miłość, ponieważ kto się może zakochiwać w kapłanie, kto się może zakochiwać tym bardziej w biskupie. A tym bardziej gorzej jest to, jeżeli to biskup się zakochuje w takiej osobie, czy tym bardziej jeżeli kapłan się zakochuje w takiej osobie, albo ktoś, kto ma być kapłanem. To zobaczmy, że jednak ta miłość nie jest taka, jeżeli jest oczywiście ona czysta, nie jest taka zamknięta, szczególnie jeżeli tutaj mi chodzi o kandydatów do kapłaństwa, którzy bardziej moim zdaniem powinni sprawdzić, czy się nadają do tego bardziej małżeństwa, czy do stanu duchownego. Z racji tego, że jak pójdą do stanu duchownego, ich już wyświęcą, żyjemy w czasach celibatu dzięki Bogu, no to już nie będzie próby. Tam już będzie tylko po prostu jedna droga i zawsze pozostanie w tej osobie ten niesmak. A może ja się do tego nie nadawałem, a może trzeba było spróbować wcześniej. Dlatego najlepszą próbą tego, czy ty się nadajesz do kapłaństwa, jest potencjalny związek z osobą, której okażesz miłość, a ta miłość ją uzdrowi i przemieni jej serce i ofiarujesz jej wtedy samego siebie, Ale niekoniecznie musi się to udać, bo tak jak mówię, najlepszym sprawdzianem tego, czy ty masz powołanie kapłańskie, jest twój nieudany związek. I to nie jest tak, że jak ci się z jakąś kobietą nie uda, to ty musisz od razu uciekać w szeregi duchowieństwa. Nie, ale jeżeli ty czujesz powołanie kapłańskie, ale jednak chcesz zobaczyć, czy Pan Jezus nie zamyka przed tobą jakichś innych dróg, bo tak jak mówię, Pan Jezus nie jest tym, który zamyka serce, ale otwiera serce na drugiego człowieka. No to musisz iść sprawdzić to wszystko, żebyś potem nie miał tego niesmaku, żebyś potem miał ogląd tego, jak wygląda inna rzeczywistość, z którą albo możesz zostać już do końca życia, albo będziesz miał już przede wszystkim to doświadczenie, które spowoduje jeszcze większą wiedzę w poszanowaniu oczywiście o rozum. Jak będziesz musiał poprowadzić w przyszłości osoby, które Pan Bóg pośle do ciebie. A więc oczywiście, jeżeli ktoś jest biskupem, ktoś jest kapłanem, no to drogę ma do tego zamkniętą, ale jeżeli ktoś dopiero szykuje się do tego kapłaństwa i nie wie, czy to jest ta droga, czy to jest jakaś inna droga, to powinien spróbować. Jeżeli Pan Bóg postawi na jego drodze odpowiednią osobę, to jest ona właśnie jakby takim darem Pana Boga, żebyś ty sam się utwierdził w tym powołaniu, jeżeli to się wszystko nie uda. Bo jeżeli ty dasz z siebie wszystko, ale nic z tego nie będzie, to znaczy, że to pochodzi od Pana Boga. Natomiast jeżeli ty dasz wszystko, ta druga osoba też przynajmniej otworzy swoje serce na to wszystko, no i coś z tego będzie, no to znaczy, że Pan Bóg specjalnie poprowadził cię tą drogą, bo być może bez niej nie poznałbyś tamtej osoby, a więc nie byłoby między wami, że tak powiem, chemii. Ale teraz już nawiązując do dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi nam, że nie przyszedł pokoju przynieść na ten świat. Pokój tego świata jest bezbożnym, masońskim, powszechnym braterstwem, gdzie może jest miejsce na jakiegoś Boga, ale najgorsze jest to, że tym Bogiem okazuje się być Bożek, czyli człowiek. Człowiek ustanawia się w miejscu Boga, detronizuje naszego Pana Jezusa Chrystusa. Niestety mogliśmy to oglądać na tym tak zwanym Drugim Soborze Watykańskim. Jest to iście nieczysty kult satanistyczny. Dlatego Pan Jezus mówi, że nie przyszedłem pokój przynieść na ten świat, ale miecz, ponieważ z mojego powodu poróżnią się ze sobą w jednym domu ojciec z synem, matka z córką, teściowa ze świekrą i tak dalej, i tak dalej. Również Pan Jezus mówi nam o tych rodzajach miłości, pod tym względem, że mówi, kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Nawet mówi jeszcze bardziej, kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swoje życie z mego powodu, zachowa je na życie wieczne. I dalej Pan Jezus tutaj tłumaczy rodzaje nagród, że jeżeli ktoś przyjmie sprawiedliwego w imieniu sprawiedliwego, otrzyma zapłatę sprawiedliwego, a jeżeli ktokolwiek przyjmie jednego z was z powodu mnie, zaprawdę powiadam wam, nie straci swojej zapłaty w niebie.
Więc zobaczmy, Pan Jezus tutaj domaga się, jeżeli kogoś także i powołuje, do tego, aby postawił on wszystko na Chrystusa. Święty Augustyn miał powiedzieć, że jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, wszystko inne także na nim będzie. A więc przede wszystkim powinniśmy, to jest Ewangelia odnosząca się bardziej do osób powołanych oczywiście, wszystko stawiać na Chrystusa. Nawet jeżeli mamy osoby, które są w naszym życiu nam bliskie, to jednak powinniśmy je oczywiście kochać, ale tylko ze względu na Chrystusa, który może nas powołać i posłać w kompletnie różną część dla nas świata, na tereny dla nas egzotyczne, można powiedzieć. Ale to wszystko ma jeden cel. Zanieść ten Boży pokój, który okazuje się być gromem wobec tego świata, ponieważ Boży pokój polega na społecznym królowaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Najpierw w naszych sercach, najpierw w naszych rodzinach, potem w społeczeństwach, a potem na całym świecie. Musimy zanosić Chrystusa innym, a Pan Bóg da nam odpowiednich ludzi na drodze, którzy nas będą wspierać poprzez czy to pomoc materialną, czy przede wszystkim poprzez pomoc duchową i swoje modlitwy. A my powinniśmy to wszystko wykorzystać, aby dawać świadectwo wierze, ponieważ nasze życie ma być jednym wielkim świadectwem, ma być ogniem Bożej miłości, które płonie w naszych sercach i również staje się takim przenośnikiem dalej tego płomienia pod tym względem, że wszyscy ci, którzy mają chociażby serce otwarte na Boże Słowo, które głosimy. Nie mamy głosić swoich interpretacji jak ci fałszywi protestanccy heretycy. Nie mamy głosić swojego własnego słowa jak samozwańcy i politycy, ale mamy głosić Słowo Boże. To jest nasz zaszczyt, że możemy być posłańcami naszego Króla. I od tego słowa, jeżeli ktoś będzie miał serce otwarte na nie, żeby przyjąć jego przekaz, niechaj każdy odpala także i swoją pochodnię od ognia, który gorzeje w naszym sercu i roznosi tą miłość dalej. Prawdziwa miłość to jest ofiara. Prawdziwa miłość polega na krzyżu. Jeżeli ktoś odrzuca krzyż, za nic w nim miłości, za grosz w nim sprawiedliwości. Ponieważ krzyż jest największym symbolem miłości, ponieważ na nim dokonała się największa ofiara. Bóg, który staje się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się taki jak Bóg, również przyjmuje ten krzyż, utożsamia się na nim z całym ludzkim cierpieniem. Zobaczmy, że cierpienie jest nieodłączną częścią naszego życia. Dlatego niekiedy właśnie największe cierpienie możemy otrzymać od osób nam najbliższych, od osób, które szczególnie są w naszym sercu. I nie powinniśmy się tym przerażać, nie powinniśmy się tym zrażać, ale przede wszystkim mamy się Panu Bogu podobać, a nie ludziom. To jaka wynika z tego nauka? Nauka jest prosta. Pan Jezus nigdy nas nie opuści. Pan Jezus da nam odpowiednie osoby na naszej drodze do tego, abyśmy mogli Go zanieść w naszym słowie, przykładzie, a nawet jeżeli ktoś jest kapłanem, przede wszystkim w sakramentach innych. Oni będą Go wspomagać, a On będzie już, można powiedzieć, oddzielony poniekąd od tego obcowania z tym światem, aby przynieść rzeczywistość pochodzącą nie z tego świata. Zanośmy społeczne panowanie Chrystusa. Najłatwiej oczywiście dzieje się to w stanie dziewictwa, czy to w stanie celibatu, ponieważ są to powołania pokrewne, ale jednak różne. Teraz przechodząc właśnie do tego aspektu miłości.
Dziewictwo, jak tłumaczy nam święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, czy chociażby, jak mówi nam o tym Sobór Trydencki, jest stanem najwyższego uduchowienia i największej miłości oddanej wobec Pana Boga, gdyż dziewictwo wyraża również ofiarę. Ofiarę, którą człowiek postanawia złożyć Panu Bogu jako największe świadectwo swojej miłości. Jest to również stan największego uduchowienia, ponieważ pokazuje on już rzeczywistość po zmartwychwstaniu, gdzie będziemy święci i nieskalani, jak to mówi nam także święty Paweł. I przede wszystkim stan dziewictwa pokazuje nam to, czym jest Kościół, a więc Kościół także jest nieskalaną dziewicą Chrystusa. Fenomenem w ogóle cnoty czystości jest to, że ludzie żyjący w czystości zawsze są otwarci na życie, zawsze są otwarci na drugiego człowieka i rozdzielają swoją miłość. Natomiast ci, którzy mają z nią problem, ci, którzy są rozpustnikami czy tkwią w innego rodzaju grzechach nieczystych, zawsze patrzą nie na serce człowieka, ale patrzą na to, jak wykorzystać tego człowieka, jak na nim żerować, jak siebie zaspokoić czyimś kosztem, kosztem nawet poniekąd czyjejś krzywdy, albo po prostu bezpośrednio czyjejś krzywdy, żeby kogoś wykorzystać i nie patrzą na niego, ale patrzą na to, jak mogą go najbardziej, że tak powiem, zużyć do swoich brudnych i niecnych celów. I dzięki temu ci ludzie są zamknięci na życie. Ci ludzie są zamknięci na miłość, ale są otwarci na pożądanie. Pożądanie nie równa się miłości. Oczywiście, jeżeli chodzi o takie cielesne uczucie do drugiej osoby, no to nie wiem, czy można być w związku z kimś, kto się fizycznie nie podoba, gdzie nie ma po prostu jakiejś takiej ciągoty, ale podobać się to nie znaczy pożądać i od razu myśleć o jakichś częściach ciała tej osoby, jakby je wykorzystać, co ja mogę z nimi zrobić. Ale podobać się to znaczy przyciągać się przede wszystkim swoim wnętrzem i uzewnętrzniać to poprzez swój wygląd. Że ja się dopasuję do ciebie, abyś ty mogła dopasować się do mnie i dzięki temu będziemy tworzyć w przyszłości, jeżeli Pan Bóg da, jedno ciało, które to będzie obrazem mistycznego związku Chrystusa i Kościoła. O tym również pisze święty Paweł w liście do Efezjan. Potem mamy drugi stan tejże miłości. Niekoniecznie on się wiąże z dziewictwem, ale celibat jest także stanem bezżennym. Dosłownie, celibat oznacza bezżeństwo, że ktoś decyduje się ze względu na Królestwo Boże, jak o tym Pan Jezus mówi w 19 rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza, pozostać bezżennym. Ponieważ w ogóle stan duchowny to jest stan życia tego, można powiedzieć, poprzedzającego zmartwychwstanie. Pan Jezus mówi nam, że po zmartwychwstaniu ani się żenić, ani za mąż wychodzić nie będą, ale będą jako aniołowie w niebie. A więc wiemy, że aniołowie się nie żenią. Tak samo ksiądz, który jest osobą duchowną, żyje już nie według ciała, ale według ducha. Duch nie ma żadnych pragnień do małżeństwa. Duch przede wszystkim wyraża aspekt przyszłości, która będzie stanem, gdzie nasze ciała będą duchowymi ciałami, które również zostaną przemienione po zmartwychwstaniu, jak poucza nas o tym święty Paweł w 15 rozdziale pierwszego listu do Koryntian. Mamy także tą miłość w samotności, ponieważ celibat także wiąże się z tą samotnością. To nie jest tak, że a ja sobie żony nie będę miał, ale dziewczynę to sobie wezmę. Nie, to jest typowe judaszostwo, to jest zdrada wobec Chrystusa i Jego Kościoła. Również mamy ten stan niekoniecznie związany z kapłaństwem czy z zakonem, jest to po prostu stan życia samotnego. I również można porównać te stany oczywiście do tych talentów. Pan jednym daje 5, drugim daje 3 i innym daje 1 talent. I każdy stan i powołanie właśnie otrzymuje jakiś z tych talentów. Oczywiście najwięcej otrzymuje ten, kto ma śluby czystości, jest dziewicą, czy po prostu nie współżył seksualnie, no i jeszcze ponosi śmierć męczeńską. No nie da się już więcej otrzymać darów i oddać jako miłość, całopalną ofiarę Panu Bogu, bo wtedy już jeżeli ktoś rzeczywiście w takim stanie umiera, bezpośrednio, oczywiście jeżeli jest oczyszczony z tych grzechów lekkich, wszystko ma kwita, że tak powiem, u Pana Boga, idzie do nieba i ma wtedy bardzo wielką chwałę. Więcej się już chyba dla takiego zwykłego, szarego człowieczka jak my nie da uczynić. Ale również mamy ten stan życia małżeńskiego i w małżeństwie także istnieje takie coś jak czystość małżeńska. To nie jest tak, że ty się z kimś ożenisz i możesz tą osobę wykorzystywać ile leci, jak wleci i ile razy chcesz. Nie, bo to wtedy również ta osoba jest uprzedmiotowiona dla ciebie. Wtedy musisz się zastanowić, po co ty się w ogóle z nią ożeniłeś? Czy z miłości, czy żeby kogoś wykorzystywać? I tylko przypomnę, że nauka społeczna Kościoła zakazuje korzystania z antykoncepcji, ponieważ kto zamyka się na życie, zamyka się na Chrystusa, który jest także tym życiem, zamyka się na dar prokreacji, czyli dar pochodzący od Pana Boga, który mówi: mnóżcie się i zaludniajcie ziemię w Księdze Rodzaju. No i zobaczmy również, że każdy stosunek jest po to, aby zrodzić potomstwo. Małżeństwo i w jego głównym celu i założeniu jest po to, aby zrodzić i wychować po katolicku potomstwo. Potem gdzieś tam drugorzędnym celem to jest, aby małżonkowie się wzajemnie wspierali i budowali w drodze do nieba. Ale przede wszystkim fenomenem tego wszystkiego jest to, że oczywiście małżeństwo jest, tak jak powiedziałem, aby zrodzić, wychować potomstwo, natomiast największą miłością w tym małżeństwie, oprócz tego, że te dwie osoby jak najbardziej powinny najpierw kochać Pana Boga, potem nierozerwalnie powinny kochać siebie i nie jest nigdy możliwy rozwód w Kościele katolickim. Nawet jeżeli pojawiają się jakieś trudne momenty w tym małżeństwie, Kościół pozwala na separację. Tak jak mówi święty Paweł, niechaj oddalą się na pewien czas od siebie na modlitwę, a potem niechaj do siebie wrócą, żeby szatan ich nie kusił na wskutek ich własnej niewstrzemięźliwości. I oczywiście mamy tutaj rodzaje stosunków jeszcze, które wymienia święty Tomasz z Akwinu. Nawet potrafią być grzeszne stosunki w małżeństwie, czyli takie, które oczywiście są zamknięte na nowe życie, czyli takie, w których nie dochodzi po prostu do zapłodnienia, bądź przynajmniej nie ma takiej intencji, żeby doszło podczas stosunku do zapłodnienia.
Ale święty Tomasz z Akwinu wyjaśnia nam. Oczywiście ten stosunek, żeby zrodzić, wychować potomstwo, jest zasługą, jest cnotą. Natomiast mamy potem stosunek z powinności. Może on nawet być grzechem lekkim niekiedy, jeżeli ktoś to nadużywa. Czyli może to po prostu powodować chuć w człowieku, a chuć znowuż nie równa się miłości, która jest zawsze czysta. No i mamy stosunek właśnie tylko po to, żeby kogoś wykorzystać, żeby specjalnie nie doszło do zapłodnienia. Jest to grzech śmiertelny. I to oczywiście podkreślam w małżeństwie, ponieważ każdy stosunek pozamałżeński, czy jakakolwiek czynność związana z jakąś aktywnością seksualną, czy tym podobnym jakimś rzeczą, jest grzechem śmiertelnym. Czy to robisz sam w samotności, czy to robisz z jakąś inną osobą, tym bardziej jest to jeszcze większy grzech, ponieważ to jeszcze bagno wrzucasz kogoś innego. A więc największą miłością jest miłość dziewicza. Jednak miłość dziewicza musi mieć okazję do wzrostu. Niechaj Boża łaska daje nam wzrost za wstawiennictwem świętego Walentego. Ale jeżeli ktoś oczywiście jest wezwany do tej miłości dziewiczej, to nie jest tak, że on sobie sam to stwierdzi. A ja jestem do takiej miłości wezwany i tak dalej, ponieważ to może być twój wybór, a niekoniecznie wybór Pana Boga. Najpierw, jeżeli oczywiście czujesz takie coś, musisz to zweryfikować. Jeżeli poprzez metodę prób i błędów, załóżmy, nie będzie ci się wydawać w żadnych związkach, albo w ogóle wszystkie kobiety czy mężczyźni będą cię odrzucać, wtedy to może być jakiś oczywiście zalążek tego powołania do życia dziewiczego, które jest największym darem, jaki Pan Bóg może zaraz jeszcze po męczeństwie dać. A więc przede wszystkim, tak jak mówi święty Paweł, badajcie duchy. Badajcie duchy. Jeżeli jesteś do tego wezwany, Pan Bóg nie pozwala próbować, ale zobaczmy na podstawie jeszcze raz świętego Walentego. On, mimo że był biskupem, mimo że był duchownym, on przede wszystkim szedł na śmierć męczeńską i jeszcze swoją miłością i wstawiennictwem uzdrowił, można powiedzieć, poniekąd córkę swojego kata, tego, który go jeszcze pilnował w tym więzieniu. A więc miłość zawsze ma nieść nam uzdrowienie i leczyć nasze rany. Niechaj miłość leczy nasze skruszone i zatwardziałe serca.